Co mówią badania, analizy?
Co mówią badania? No badania pokazują, że złota alga już w tym momencie, kiedy okrzemki całkowicie ustąpią, wiosenny zakwit okrzemkowy, okrzemkowy może stanowić poważny udział w zakwicie wody w Odrze, poważny udział w zagęszczeniu wszystkich glonów. Już w tej chwili widzimy ją w całej, na całej długości Odry. Dodatkowo, jak obserwujemy, mamy ogromny problem hydrologiczny już dzisiaj. Po Odrze może tego jeszcze w tej chwili nie widać, bo woda pochodząca z roztopów w górach ciągle spływa. Natomiast kiedy, że tak powiem, ona się skończy, Odra będzie zasilana dopływami, a w tych dopływach już teraz, już w kwietniu widać spadek o jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent przepływu wody niż widzieliśmy, niż obserwowaliśmy to w marcu. Więc przy utrzymaniu takich warunków klimatycznych, pogodowych, jakie mamy w tej chwili, a już widzimy, że jest tragicznie, no możemy się spodziewać i niskiego stanu wody, wysokiej temperatury, no i niestety dużego udziału Prymnesium parvum, czyli złotej algi w ogólnym zakwicie wody Odry.